No, witajcie. Przyszedł mi dzisiaj rekorder. To jest profesjonalny sprzęt. Rekorder twardodyskowy, dyski S S D. Piękna torba, e, piękne kastę. Zaraz pokażę. Ninja Atom. O, dobra. To jest używany, ale stan naprawdę idealny. Tu jest całe to właśnie Ninja Blade. Może tą folię zdejmiemy. O. Może to włączymy. No teraz bateria jest, jest nienaładowana. Dobra, może najpierw. Dobra, ja pokażę za, za chwilę, tylko teraz tak. Tu są obudowy na dyski S S D, jakbyśmy chcieli prze, przez tego. To jest druga. Ciekawe, czy tam jest jakaś instrukcja, bo to jest do, jakbyśmy chcieli ściągnąć sobie dane z dysku S S D, bo tu można <clears throat> dysk S S D i zwykły talerzowy, ale talerzowy to trochę może i hałasuje. Ten kabelek to nie wiem dokładnie jeszcze do czego służy. Tu jest na zapalniczkę przewód zasilający. Teraz tak, tu jest też przelotka, że można używać tego bez, bez baterii, tylko na samym zasilaczu. Tu są przelotki. No zależy jakie. Tu jest przelotka angielska, ale tego na pewno nie będziemy używać. Teraz tak, tu jest ładowarka do baterii. Tu są też przelotki bateryjne. Dwie sztuki. Co tam dalej? No dalej chyba <clears throat> nie ma nic. No i to było tyle.
No, zapłaciłem niedużo, bo tysiąc czterysta złotych. Naprawdę stan bardzo dobry. No zaraz wam pokażę, jak załączę to, bo jedną ręką jest niewygodnie. Włączyłem to. No nie mam czasu teraz bawić się z tym. Display option, to znaczy data i czas. Dobra, no, będziemy się bawić. No teraz, no tak to wygląda, no. Tylko brakuje gorącej stopki, ale gorąca stopka to nie jest żaden problem. Ja jednak wolę sobie sam zrobić gorącą stopkę, bo to wpina się oczywiście do kamery. No i teraz tak, tu z boku jest wejście, wejście, wyjście H D M I, potem jest y, słuchawki, audio, tu wkładamy, tu wkładamy kartę, znaczy kartę, dysk S S D. No i tak to wygląda. No także ja uważam, że to cena jest bardzo dobra. No ja chcę zastosować do profesjonalnych zastosowań, o, bo może, a nie, po prostu niech sobie tego, nie będę każdemu tłumaczył, do czego to jest. Jak jest zainteresowany, niech sobie poszuka w internecie i się dowie. No to by było tyle z mojej strony. Zaraz wam pokażę. Kupiłem dzisiaj na giełdzie naprawdę świetną obudowę. O, pies już zaczyna mordę drzeć, bo słyszę na tego drugiego kundla na dworze. Kupiłem świetną obudowę, ale jeszcze tak nie widziałem zadymionej od fajek. Ktoś palił, no. Zaraz pokażę, o co chodzi. No, a obudowa tak wygląda. Waga jej w granicach piętnastu kilo, jak nie więcej, z deklami. To jest naprawdę bardzo solidna obudowa, ciężka, sztywna. Teraz tak, od góry. Bardzo fajnie to jest rozwiązane. Naciskamy. Mamy dwa razy U S B. Ten. Słuchawki, mikrofon, port tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
Teraz zaraz pokażę przód. Potęga, no naprawdę potęga. No za takie pieniądze to... Ale jest, zobaczcie, jak jest zasypione to. To jest od papierosów, no. Ktoś palił papierosy w pomieszczeniu i komputer naci- naciąga takim sypem. No przód tak wygląda. To to trzeba wywalić, bo teraz stacji dyskietek się nie używa. Druga sprawa, że na cholerę te dwa. Teraz tak, tu jest, tu jest taka kratka metalowa, aluminiowa. I to jest ciekawie, tu się otwiera całe. Wentylatory są, o, widzicie, tu jak zasypione. To trzeba będzie wszystko czyścić, bo tak jak mówiłem, jedyną wadą tego to jest tu urwany jest, o, to lata, ale ja sobie to naprawię i bardzo fajnie pomyślane, tylko trzeba, tu się naciska i wyciągamy tego D V D bez kombinowania, bez śrub i tak dalej. Pięknie wykonana obudowa. Pierwszy raz taką obudowę widzę. No to, to by było tyle z mojej strony. Tam trzeba no troszkę poprawić, no. I naprawdę będzie świetna sprawa. No, no taka jest ta płyta z tej obudowy. Ją po prostu muszę wyczyścić wszystko. Natomiast tutaj to jest tak zasypione kurzem, że ten komputer to jest Asusa płyta, ten komputer mógł się komuś wieszać. Zgaduję na razie, bo nie wiem. Teraz tak, wejścia. To jest starsza płyta, ale dosyć taka ciekawa. Port tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery, potem optyczne, no, na starsze klawiatury U S B, karta Wi-Fi, co rzadko się teraz zdarza w płytach. No taka dosyć solidna, cztery giga ramu, niewiele. Ta płyta ma maksymalnie osiem giga, można zastosować. No teraz tak, tu karta no taka jest jaka jest tam, M S I, taka no nie powala na kolana. H D M I ma i tak dalej, D V, wejście, wyjście sygnału, no. No ale cena osiemdziesiąt złotych to uważam, że nie za samą płytę oczywiście, zaraz pokażę obudowę. To trzeba wszystko wyczyścić, no. Ramy są Kingstona, no. Po jeden giga, no. Może mi się uda kupić lepsze P T pamięci, na przykład w dwóch kościach zamiast to zapakowane całe porty. Zaraz pokażę zasilacz od tego. Natomiast zasilacz tak wygląda. Jeszcze to wszystko jest niesprawdzone. Będę sprawdzał. Beckwith czy jakiś tam nazwa.
Taki dosyć wagowy jest. No i może odwrócimy to. I on ma tu czterysta pięćdziesiąt watów. I on może mieć rzeczywiście te czterysta pięćdziesiąt, bo to jest taki klocek ciężki. Bardzo fajne kurcza, bo długie przewody. No za sam zasilacz to podejrzewam, żebym mógł, musiał zapłacić spokojnie to osiem dych, nawet kto wie czy nie więcej. A ja zapłaciłem za całość osiemdziesiąt złotych u nas na giełdzie. O, balon <laughs> na mnie niepotrzebny. Fajna laska jest. Zajebista, tylko nie wiem, czy to jest mosiądz, czy ładnie ją odrestaurować i można sprzedać, nie? Na razie o lasce nie chodzę. Ktoś wystawił na ulicę P S cztery. Wiadomo, czy dobre jest, może i dobre, no. O, na płytę. Tam jakąś tam kolumnę. Szkoda, że drugiej nie ma, no ale nie ma co by tego, no. Wiadomo, że sprawne, no. No, dosyć fajna torba. W tym były butelki po napojach. Sprawne zamki. Można sprzedać to jako torba na kamerę, czy na co tam. No, nie jest zła. <clears throat> Mam to D V D. No, Manta to ja nie mam zaufania, ale kabel ktoś obciął. H D M I wyjście U S B. Można zabrać choćby tak dla, dla testu zobaczyć. Tu co obsługuje audio D V D. Dobra.